Radar kablowy, czyli metoda pomiaru niedopasowania w torach wysokiej częstotliwości. Nazywana po angielsku Time Domain Reflectometer, czyli TDR. W tym odcinku będziemy kontynuować temat pomiarów anten, a bardziej ogólnie dopasowania i zachowania się układów wysokiej częstotliwości. Na takie układy musimy spojrzeć okiem fizyka i raczej musimy takie układy rozpatrywać jako zagadnienia zbliżone do optyki. W dużym, ale skutecznym uproszczeniu chodzi nam o jedną podstawową rzecz. O dostarczenie wyprodukowanej energii z nadajnika poprzez przewody do odbiornika, czyli w naszym przypadku do anteny. A antena ma skutecznie wypromieniować tą energię w przestrzeń. Podstawą sukcesu jest dopasowanie impedancji nadajnika, toru przesyłowego i odbiornika, czyli naszej anteny. W odcinku 69 mówiłem wstępnie, że można to zrobić za pomocą sprzęgacza. W tym odcinku zbadamy to zjawisko w inny sposób. Przypomnijcie sobie teraz zagadnienia z optyki. Jeżeli fala świetlna przechodziła z jednego ośrodka, z powietrza, do drugiego ośrodka, na przykład wody, to część tego światła odbijała się. Zobaczycie za chwilę, że fala radiowa zachowuje się podobnie i odbija się na niedopasowaniach. Takie niedopasowania są bardzo niebezpieczne. Powodują powrót części energii zamiast wypromieniowania jej w przestrzeń. Są one z powrotem dostarczane do generatora czy nadajnika i powodują wydzielanie ciepła na końcówce mocy nadajnika. Uszkodzenie nadajnika, na przykład CB radia, to jest jedna rzecz. Pamiętacie jeszcze takie sygnały analogowe, telewizji analogowej. Bardzo często można było zobaczyć takie duchy na ekranie. No to jest też wynik uszkodzonej anteny odbiorczej i przez to ten sygnał też był zniekształcony. W układach cyfrowych sygnał powracający, który nie został wypromieniowany, powoduje zniekształcenie tego sygnału pierwotnego i tworzą się, mówiąc w telegraficznym skrócie, krzywe dzwonowate. Spróbujmy teraz zbadać te zjawisko. Po tym wstępie zapraszam Was do mojego laboratorium.
Badanie kabla koncentrycznego, przewodu koncentrycznego metodą TDR. Mamy podpięty generator o częstotliwości 1 MHz, który nadaje sygnał kwadratowy. I podpinamy go, to taki trójnik, do oscyloskopu. Z drugiej strony podpinamy badany przewód. Na końcu teraz mam terminator 50 ohmów, czyli impedancja jest dopasowana. Zobaczmy, co stanie się, jeżeli zrobię rozwarcie. Widzimy, że na końcu nastąpiło odbicie sygnału i wykres zdecydowanie się zmienił. Może jeszcze raz założę terminator. Widzimy, że odbicia nie ma. Zdejmę terminator. Widzimy wyraźnie, że charakterystyka się zmieniła. Sygnał po prostu odbił się od końca przewodu i wrócił z powrotem i to obserwujemy na oscyloskopie. Z różnicy czasu zmierzonego tutaj możemy wyliczyć, gdzie jest rozwarcie, bądź też zwarcie albo niedopasowanie. W naszym przypadku między jednym markerem a drugim markerem jest 86 nanosekund różnicy. Długość tego kabla koncentrycznego to jest H155, taki kabel, to jest 10 metrów i 20 centymetrów. Teraz mam rozwarcie, czyli wykres jak poprzednio. Zdjąłem dopasowanie 50 ohmów. Zobaczymy, jak będzie wyglądał wykres dla zwarcia, czyli po prostu gorącą żyłę zewrę z oplotem, z masą. No i zobaczcie, co się będzie działo. Widzimy, że wykres uległ zupełnie zmianie. Czyli jesteśmy w stanie określić, czy kabel jest dopasowany, czy jest zwarcie, czy rozwarcie. Oprócz tego możemy powiedzieć, w jakiej odległości jest zwarcie, czyli ile ta fala elektromagnetyczna, która rozchodzi się w tym przewodzie, potrzebuje czasu, żeby odbić się od końca. Może jeszcze raz to doświadczenie. Rozwarcie, zwarcie.
I dopasowany przewód. Teraz zamieńmy nasz terminator 50 ohmów na 75. Taki na przykład, który wykorzystuje się w telewizji kablowej. Teraz 75 założę. Widzimy, że jest odbicie sygnału całościowe. Tak? 75 ohmów. Widzimy, że nadal występuje niedopasowanie, bo 50 ohmów było, ta charakterystyka była idealnie kwadratowa, a tutaj następuje odbicie. Dużo mniejsze niż poprzednio, ale jednak odbicie. Czyli możemy stwierdzić, że jest jednak jakieś niedopasowanie, czyli ta impedancja jest prawie dobra, ale jakaś różnica następuje. 50 ohmów jest idealnie. 70 rozwarcie teraz, no i 75 ohmów. Rezystor na końcu, terminator. No widzimy, że odbicie jest. Mam jeszcze inne terminatory przygotowane. Tu jest 200 ohmów. O, widzimy, że dużo wyższy jest ten próg, czyli bardziej niedopasowane jest zakończenie kabla. Tak. 200 ohmów, przyjrzyjcie się dobrze, jest wysoko. 75 ohmów. No i idealne dopasowanie 50 ohmów. Może na koniec podsumuję kilka ważnych spraw. Metoda, którą poznaliście, nazywana jest metodą Time Domain Reflectometer, czyli TDR w skrócie. Jest ona bardziej precyzyjna i dostarcza więcej informacji od metody, którą pokazywałem w odcinku 69. Przede wszystkim możemy zlokalizować potencjalne uszkodzenie. Po drugie, oglądając wykres i analizując go, możemy stwierdzić, jakiego typu jest niedopasowanie. Czy impedancja jest za wysoka, czy za niska. Czy mamy do czynienia ze zwarciem, czy przecięciem na przykład przewodu, czyli rozwarciem. Możemy wskazać, gdzie ten kabel został uszkodzony.
Myślę, że odcinek był ciekawy i zapraszam do subskrypcji. Jeszcze małe postscriptum. Ja używałem tutaj fabrycznego generatora, ale można taki generator skonstruować z kilku bramek logicznych. Przedstawiam Wam na planszy schemat takiego urządzenia. Jedna moja uwaga praktyczna to jest taka, że jeżeli będziecie konstruować takie urządzenie, to pamiętajcie, żeby zastosować układy scalone szybkie. Nie wolne, tylko szybkie. Chodzi o to, żeby ten sygnał prostokątny był jak najbardziej stromy. W tym momencie będzie można zobaczyć bardzo ładnie na oscyloskopie te odbicia. Jeszcze raz dziękuję i do usłyszenia.